Witam Was serdecznie, z tej strony Bożydar Plackowski z kanału TIG Masters. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób zmodyfikować układ dolotowy, aby powietrze w niezaburzony sposób dostarczane było do kolektora dolotowego, a następnie do silnika. Tutaj mamy taki przykład y, niepoprawnego, można powiedzieć, y, skonstruowania, zaprojektowania intercoolerów. Y, polega to na tym, że intercooler jest tak zrobiony, że nie pozwala w niezaburzony sposób, w płynny sposób transportować powietrze. Jest jednym słowem dławiony. Także zaczynamy, lecimy z tematem, bo szkoda czasu na pier... Zanim zaczniemy, zapraszam Cię na tig masters kropka p l. W tym momencie właśnie uruchomiliśmy możliwość dołączenia do naszych dwóch kursów online. Jeden o spawaniu aluminium, spawanie czystego aluminium, a drugi kurs jest to kurs o spawaniu odlewów aluminiowych. Zarówno jak spawać aluminium, jak i jak spawać odlewy są to kursy przeznaczone pod, y, dla osób początkujących, które chcą się nauczyć spawać właśnie te dwa podobne, a jednak różne materiały metodą T I G w prądzie A C. Także jeśli chciałbyś nauczyć się spawać aluminium, to zapraszam Cię na tig masters kropka p l. W tym tygodniu od niedzieli do następnej niedzieli jest możliwość dołączenia. Później zamykamy możliwość dołączenia, jednakże ten kurs zostaje cały czas z Tobą. Także jeśli chciałbyś rozpocząć naukę spawania, to zapraszam Cię na tig masters kropka p l. Mamy tutaj takiego Pontiaca, który startuje na jedną czwartą mili. Jest to niesamowity potwór sprowadzony bezpośrednio ze Stanów Zjednoczonych. I tutaj panowie sobie właśnie startują w tego y, typu konkurencji w Polsce. Mają problem właśnie z tym, że intercoolery nie pozwalają na osiągnięcie pełnego potencjału, na wykręcenie maksymalnych y, parametrów silnika. Stwierdziliśmy, że przyczyną będą właśnie intercoolery, które dławią powietrze doładowane, nie pozwalają turbinie pompować na tyle ciśnienia, ile by było wymagane, ile by dało rzeczywiście się z tych ogromnych turbin wyciągnąć. Także dzisiaj będziemy pracowali na tego typu samochodzie. Praca będzie trudna, bo to nie jest u mnie w warsztacie, nie mamy do dyspozycji wszystkich narzędzi, a tak naprawdę mamy bardzo niewiele do dyspozycji. Spawarka, szlifierka kątowa i w pewnym momencie taka prosta dosyć piła taśmowa do zacinania rur pod odpowiednim kątem. Dałoby się to zrobić o wiele lepiej i bardziej profesjonalnie, abyśmy mieli do dyspozycji chociażby krawędziarkę, czyli giętarkę do gięcia blach. Ale mamy takie, można powiedzieć, warsztatowe, domowe warunki i jedynym narzędziem praktycznie takim do cięcia jest szlifierka kątowa. Z tą szlifierką kątową można bardzo wiele zrobić, tylko niestety wymaga to o wiele więcej pracy i cierpliwości. Na początek stare intercoolery, bo stwierdziliśmy, czy tam panowie stwierdzili, że wykorzystają te stare intercoolery, bo nie było czasu na zamawianie nowych rzeczywiście pod taki wymiar. Także musimy je rozebrać, rozmontować, pociąć, następnie oczyścić i dopiero wtedy zastanowimy się nad tym, w jaki sposób zaprojektować kierunek biegów powietrza, tak żeby, żeby ono było dostarczane w jak największej ilości do silnika, do komory spawania. Jeśli chodzi o tego typu pracę, to tutaj musimy zwrócić przede wszystkim uwagę na samym początku na higienę. Jak odcinamy elementy intercoolera, są to odlewy, odcinając je, jakieś opiłki metalu dostaną się do środka, do tego użebrowienia intercoolera, czego chcemy uniknąć, no bo jak dostaną się opiłki metalu, opiłki aluminium do komory spalania, no to nie będzie to zbyt pozytywnie wpływało na pracę silnika. Ale nie da się tego w inny sposób zrobić, jeśli mamy stary intercooler i chcemy z niego zrobić nowy. Po odcięciu tych elementów odlewanych musimy dołożyć wszelkich starań, żeby jak najlepiej oczyścić środek, rdzeń intercoolera. Kompresorem, powietrzem z, yy, powietrzem z kompresora, innej możliwości nie mamy i robimy to kilkukrotnie, zanim jeszcze podepniemy wszystko ze sobą, przedmuchać go konkretnie już powietrzem doładowanym, ale nie podpinając do kolektora dolotowego. Tutaj musimy zwrócić uwagę na to, że to jest stary materiał i on nie spawa się tak fajnie, tak wybitnie jak wszystkie nowiutkie elementy. Tym bardziej, że mamy odlewy, gdzie odlewy troszeczkę gorzej się spawają niż czysty, niż stop aluminium. Odlewy zawsze odrobinkę trudniej się spawają ze względu na tą swoją porowatą strukturę i w tych porach są zamknięte gazy, a także zanieczyszczenia, cząstki stałe, które się tam dostały podczas procesu odlewania. Jak odcinamy sobie taki element, tą puszkę górną i puszkę dolną, to tutaj musimy dołożyć wszelkich starań i poświęcić naprawdę dużo czasu, żeby ten element wyglądał prawie że jak nowy. On z biegiem czasu, jeśli chodzi o pracę, to on zawsze naciągnie odrobinę oleju, jakichś zanieczyszczeń i tutaj jest nasze zadanie, żeby jak najwięcej tego materiału stamtąd wyciągnąć. Tutaj po odcięciu ja zastosowałem szlifierkę kątową. Tutaj akurat mam tarczę fibrową. Tarcza fibrowa, frez, pilnik, szlifierka oscylacyjna, to wszystko nam niesamowicie pomoże. Musimy także dołożyć wszelkich starań, pomimo pracy ręcznej i manualnej, która charakteryzuje się dosyć dużą niedokładnością, musimy mimo wszystko starać się jak najprecyzyjniej doci- docinać nasze elementy, bo podczas spawania aluminium szczelina jest jednym z naszych największych wrogów. Poza zanieczyszczeniami szczeliny, zwłaszcza jeśli one są nieregularne, w jednym miejscu nam materiał przylega, w drugim miejscu pojawia się nagle szczelina, to to może niesamowicie utrudnić nam spawanie, a możemy zapomnieć już na pewno o poprawnie utworzonym przetopie. Także tutaj po odcięciu kilkukrotnie albo nawet kilkunastokrotnie pasowałem ponownie ten dekiel, który został odcięty. Następnie mm, kolektor był tak stworzony, nie kolektor, tylko intercooler był tak stworzony, że od góry intercoolera było dostarczane powietrze doładowane, przez jego połowę to powietrze było transportowane, następnie było zawracane i drugą połową intercoolera od góry znowu się wydostawało w kierunku kolektora dolotowego. I tutaj nie mogliśmy wykorzystać pełnego potencjału naszego intercoolera, całej jego szerokości, a poza tym ono było kierowane wszędzie pod kątami prostymi, czyli od góry trafiało przez intercooler na dolną ścianę, tam musiało się zawrócić nagle do, pod kątem stu osiemdziesięciu stopni, żeby się wydostać i to był największy problem. Tutaj stwierdziliśmy, że trzeba zrobić to w ten sposób, że powietrze trafia od góry jednym kanałem i od dołu drugim kanałem jest wyprowadzane, doprowadzane do y, y, kolektora dolotowego. Od góry trafia powietrze doładowane z turbiny, jest schładzane i dołem wydostaje się, poprowadzone jest rurami do kolektora y, dolotowego. W ten sposób jesteśmy w stanie wykorzystać całą szerokość naszego intercoolera i nie tworzymy takich niepotrzebnych zakrętów y, pod kątem stu osiemdziesięciu stopni, co na samym końcu zobaczysz, że rzeczywiście y, znacznie poprawi jakość i przepływ powietrza. Y, O ile sam dekiel, ten odlewany i wspawanie w jego środek rury, to był, można powiedzieć, najprostszy element tej pracy, bo tutaj należało tylko wywiercić otwornicą odpowiedni otwór, nasadzić rurę, obspawać to od środka na zewnątrz i sprawa była zakończona. O tyle dolna część intercoolera tu już musiała, tu już przysporzyła nam troszeczkę więcej problemów, właśnie ze względu na to, że musieliśmy to powietrze zawrócić do góry w stronę kolektora dolotowego. I tutaj stwierdziłem, że stworzymy pewnego rodzaju puszkę, która będzie kierowała to powietrze. Co prawda ono także zawraca pod kątem stu osiemdziesięciu stopni, ale w całkowicie w inny sposób. W bardziej płynny sposób jest ono zawracane, nie tworzą się tam takie zawirowania. Ta puszka na dole, którą robiliśmy z blachy trzy milimetrowej, tutaj najwięcej czasu na to poświęciliśmy, właśnie z tego względu, że mieliśmy tylko szlifierkę kątową do dyspozycji. Nawet za bardzo gięcie nie było możliwe, bo to jest blacha trzy milimetrowa, nawet na krawędzi stołu taką trójkę blachę precyzyjnie dogiąć byłoby nam ciężko, dlatego musieliśmy spawać to z poszczególnych y, pojedynczych kawałków blachy. Jak coś takiemu, takiego składamy, no to tutaj podczas trasowania, chociażby takim dosyć szerokim flamastrem, musimy zwraci-, zwracać uwagę na szczegóły, żeby elementy były jak najbardziej ze sobą spasowane, nawet jeśli to by zajęło nam cały dzień albo dwa dni docinanie tych fragmentów, raz za, dociąłeś za krótki, raz za długi, raz gdzieś tam za szeroki, to tutaj naprawdę trzeba poświęcić bardzo dużo czasu, żeby w końcu dojść do momentu, gdzie blacha z blachą schodzą się ze sobą krawędziami, tak żebyśmy mogli uzyskać poprawny przetop. Bo jeśli tworzymy właśnie spoiny grzbietowe, krawędziowe, to musimy zwrócić uwagę na to, żeby one się schodziły ze sobą wewnętrznymi krawędziami. Dzięki temu umożliwione jest uzyskanie poprawnego przetopu na całej długości naszej spoiny. Tym bardziej, że tutaj mamy masę tego spawania i łatwo jest gdzieś doprowadzić do jakiegoś błędu, do jakiegoś właśnie takiego mm, niepoprawnego spasowania tych elementów ze sobą. To nam zajęło naprawdę cały dzień albo nawet dwa dni na zaprojektowanie tego elementu dolnej części intercoolera, tak żeby rurą wyprowadzić to powietrze z powrotem do góry. Jeśli spawamy, tutaj w kwestii spawania akurat ja miałem ustawione różnego rodzaju natężenia. Mogłoby się wydawać, że na przykład sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt amperów to jest za dużo na trójkę blachę, ale trzeba zwrócić uwagę na to, że w niektórych sytuacjach jak spawamy przy intercoolerze blachę, to tam potrzebujemy o wiele więcej natężenia. Poza tym ja miałem dosyć często ustawione na przykład sto siedemdziesiąt amperów, ale miałem sterowanie nożne. Ze sterowaniem nożnym <clears throat> jesteśmy w stanie sobie samodzielnie dozować natężenie, jakie w danym momencie potrzebujemy. I w takiej sytuacji właśnie, gdzie mamy różne grubości i w różnych kierunkach nasze spoiny się rozchodzą, z różnych grubości materiałów, jest właśnie dobrym rozwiązaniem sterowanie nożne, bo w momencie, kiedy my zaczynamy na dosyć grubym materiale i zimnym, możemy sobie ustawić nogą, docisnąć na sterowaniu nożnym i mamy sto pięćdziesiąt sto siedemdziesiąt amperów. W momencie, gdy wychodzimy już na jedną i drugą nową blachę, wiemy, że tu mamy trzy milimetry, możemy troszeczkę odpuścić, można powiedzieć, gazu i spawać na jakichś stu trzydziestu, stu czterdziestu amperach. Jeśli spawamy ten intercooler do nowej blachy, tutaj należy pamiętać, może to się udać, a może się nie udać. Trzeba zwracać na to uwagę, czy materiał chce się spawać, że się tak wyrażę. Bo intercooler jest stary, utleniony i mogą być trudności ze spawaniem, nawet pomimo naszych najszczerszych chęci, jeśli chodzi o czyszczenie tego materiału. W takiej sytuacji odrobinę może pomóc nam zmiana ustawień balansu prądu przemiennego. Normalnie spawamy w okolicach siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent polaryzacji ujemnej, analogicznie około dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent polaryzacji dodatniej. To są takie standardowe parametry balansu A C podczas spawania nowego, czystego aluminium. Tutaj mamy do dyspozycji albo odlew, albo stary intercooler i nowe elementy. Dobrze jest sobie ten balans ustawić troszeczkę bardziej w stronę pół na pół. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt nie, bo w takiej sytuacji będzie nam się otworzyła ogromna kula na elektrodzie i trudne będzie spawanie na wysokim natężeniu, stosunkowo sto siedemdziesiąt amperów na elektrodę dwa cztery, ale na przykład sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu, siedemdziesiąt to jest powiedzmy dziesięć do piętnastu procent mniej niż byśmy spawali standardowo nowy materiał, ale to już nam ułatwi tą pracę. Jeśli widzimy, że w trakcie spawania wychodzą nam czarne punkty, czarne łatki się pojawiają na spoinie i materiał zaczyna się kotłować i gotować, to za bardzo nie ma sensu raz, drugi, trzeci po tym spawać, bo tylko nawalimy na to i zaciapiemy, a nie przyspawamy. W takiej sytuacji trzeba będzie to frezować raz, drugi, trzeci i czyścić ten materiał. Tutaj akurat nam się udało, bo te interkulery były stosunkowo czyste, także te spoiny w miarę ładne nam wychodziły i udawało nam się dosyć głęboko wtopić, także byliśmy w stanie uzyskać przetop na drugą stronę do wnętrza naszego intercoolera. Zwróć uwagę na to, że mm, może to nie jest do końca konieczne, ale jeśli chodzi o estetykę takiego elementu, to dobrze jest sobie zastosować także szlifierkę oscylacyjną. Wszystkie elementy, które tam podocinaliśmy jak nasze puzzle, ja potem potraktowałem właśnie szlifierką oscylacyjną. Po pierwsze usuwamy większość zanieczyszczeń, jakie tam gdzieś w trakcie pracy się dostały, a po drugie jest to bardzo estetyczne. Jak na tym położymy nasze spoiny, pod warunkiem, że już sobie w miarę dobrze radzimy, to naprawdę fajny efekt jesteśmy w stanie uzyskać dzięki temu takiemu matowemu, e, nieregularnemu wykończeniu dzięki szlifierce oscylacyjnej. Tutaj była sto dwadzieścia, e, papier na szlifierce, może być osiemdziesiątka i w ten sposób sobie możemy stworzyć całą konstrukcję. Następnie poza intercoolerami trzeba było jeszcze, bo skoro zmieniliśmy układ wlotu i wylotu z intercoolera, to także trzeba było zmienić y, y, kierunek, czy tam kształt, y, w jaki sposób są rozprowadzone rury. Od turbiny do intercoolera, a potem z intercoolera w kierunku y, układu dolotowego. Także tutaj te rury także musieliśmy przespawać. I tutaj z pomocą nam przyszła właśnie prosta piła taśmowa, no bo to byłoby niesamowicie trudne, a na pewno pracochłonne docinanie tych rur za pomocą szlifierki kątowej. Poza tym byśmy sobie brudzili materiał, bo pamiętaj, że jeśli szlifierką kątową z tarczą do cięcia tniemy aluminium, to mm, ten piasek, te ziarenka y, wykruszające się z tarczy do cięcia, one się wcierają w materiał. I tutaj właśnie także musimy potem dobrze to potraktować pilnikiem, acetonem, oczyścić to. Nie można, nie można, no wszystko możesz zrobić, ale powinieneś unikać czegoś takiego, że dociąłeś materiał i od razu go spawasz, bo zacznie się gotować jak na odlewach momentami, a niektórzy o tym zapominają. W tym miejscu, jeśli chodzi o spawanie rur, to ja wykorzystałem sobie pozycjoner spawalniczy, no bo to nam ułatwia pracę, a taki pozycjoner, no to on jest niewielkich rozmiarów i idealny wręcz do takich małych konstrukcji. Na takim pozycjonerze fajnie się spawa ze względu na to, że można za jednym razem pociągnąć spoinę na całej długości, na całym obwodzie naszej rury, nie trzeba za każdym razem zaczynać co tam cztery pięć centymetrów, a przy tego typu konstrukcjach, gdzie w środku panuje dosyć duże ciśnienie, są także zmienne temperatury, bo samochód na przykład stoi pod zadaszeniem w zimie, minus jest dziesięć stopni, w lecie mamy plus dwadzieścia, plus trzydzieści stopni, a jeszcze jak powietrze tam się dostanie rozgrzane, mamy sto, sto pięćdziesiąt, dwieście stopni, także te rury mocno dosyć pracują. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, jakiego rodzaju stop tej rury używamy i jakiego rodzaju spoiwa będziemy używali do spawania. Zresztą tak samo w przypadku budowy intercoolera. Musimy mieć na uwadze to, że samochód będzie pracował permanentnie, ten cały układ aluminiowy będzie permanentnie pracował w stosunkowo wysokich temperaturach, jak dla aluminium. Jeśli to byłoby ze, ze stali, to sto stopni, sto pięćdziesiąt, dwieście stopni nie sprawiłoby tam żadnej różnicy. Kompletnie byśmy tego nie odczuli na stalowym elemencie. Ale do takiego, do takiej konstrukcji no, nie wykorzystuje się stali, bo to byłoby niesamowicie ciężkie. A przy aluminium, aluminium jest bardzo wrażliwe na wahania temperatur i już sto stopni, gdy ono, gdy permanentnie panuje sto stopni, to tam aluminium już dosyć mocno zaczyna pracować i trzeba zwrócić uwagę na to, jakiego rodzaju drut spawalniczy używamy.
Żeby on także był dostosowany do pracy w wysokich temperaturach i do tych naprężeń, rozprężeń i skurczy powodowanych różnicami temperatur. Samochód ostygnie, znowu stygnie do dwudziestu do piętnastu stopni, a jak go odpalimy i eksploatujemy dosyć mocno, no bo to nie są samochody zwyczajne, to znowu temperatura mocno rośnie. Jak spawamy sobie na pozycjonerze spawalniczym, to to jest właśnie fajne rozwiązanie, bo mamy tylko jedno połączenie na obwodzie całego, całej rury. W tym miejscu, w którym zaczęliśmy, obspawaliśmy i zakończyliśmy. W takich miejscach właśnie to jest dosyć ważne, ze względu na to, że im więcej połączeń spoin, tym większe prawdopodobieństwo, że popełnimy jakiś błąd na łączeniu i zabraknie nam tego przetopu. A przetop w takiej sytuacji powinien być nieodzownym elementem, bo jeśli nam zaniknie przetop w którymś miejscu, albo jeszcze nie potrafisz za bardzo spawać i cała rura jest bez przetopu, tylko gdzieś tam jakieś takie napuchnięcie wyszło, że się troszeczkę przebiliśmy, ale przetop z jednej strony rury, z drugą stroną rury się nie połączy, to tutaj istnieje bardzo duże ryzyko, że jeśli będzie dochodziło do jakiegoś rozerwania, pęknięcia Twojego całego układu dolotowego, to jako pierwsze właśnie w tym miejscu nastąpi to pęknięcie, to rozerwanie. Bardzo fajna robota. Jeśli macie coś takiego ciekawego, taki ciekawy projekt, to napiszcie do nas maila, może się tym zajmiemy i pokażemy właśnie, w jaki sposób stworzyć taki projekt. Jeśli masz gotowe projekty albo jakąś modyfikację, podeślij maila, zdjęcie, jakieś y, rysunki. Może coś takiego właśnie dla Ciebie wyspawamy, a przy okazji pokażemy innym, y, jak coś takiego robić z aluminium. Na razie, do następnego filmu. Wejdź na tig masters kropka p l i dołącz do jednego z naszych kursów. Jak spawać aluminium albo jak spawać odlewy. Jeśli interesuje Cię spawanie przede wszystkim nowego aluminium, na przykład Jachty, łodzie, różnego rodzaju konstrukcje, mała architektura albo nawet przy, w przemyśle kolejowym y, lub w przemyśle zbrojeniowym. Cokolwiek z aluminium, jesteś w stanie tam znaleźć informacje, których potrzebujesz. Nauczysz się tego, w jaki sposób ustawiać spawarkę, na czym polega balans A C, częstotliwość prądu przemiennego, jak ustawiać puls podczas spawania aluminium. Dowiesz się, w jaki sposób spawać różnego rodzaju konstrukcje. Pokażę Ci, jak spawać spoiny grzbietowe, doczołowe, a także pachwinowe. Dowiesz się, jak ustawić spawarkę, jak prowadzić uchwyt spawalniczy, jak podawać spoiwo, jak wykonać poprawny przetop. Tego wszystkiego nauczysz się na naszym kursie Jak spawać aluminium. Jeśli natomiast bardziej interesują Cię odlewy aluminiowe, bo zajmujesz się naprawą różnego rodzaju odlewów, takich jak na przykład w motocyklach albo w motoryzacji lub tego typu konstrukcje, to zapraszam Cię do kursu Jak spawać odlewy. Tam dowiesz się, w jaki sposób metodą T I G w prądzie przemiennym spawać ten trudny materiał. Jest to jeden z najtrudniejszych materiałów, tym bardziej, że on pracuje, z reguły spawamy coś, co już było używane, jest mocno zaolejone, zanieczyszczone. Tam w drobiazgowych ujęciach z kamer spawalniczych pokażę Ci, jak wygląda cały proces spawania tego niewdzięcznego materiału. Zobaczysz, jak się materiał gotuje, jak sobie radzić właśnie z tym, jak on się zaczyna pienić, w jaki sposób frezować, jak czyścić materiał. Kilkanaście różnych odlewów. Pokazujemy, w jaki sposób dobierać spoiwo, jak przygotować zarówno materiał, jak i spawarkę, jak podgrzać, jak wystudzić ten materiał, tak żeby nie dochodziło do pęknięć, na przykład na misie olejowej, karterze od motocykla i tego typu różnych takich skomplikowanych, niewielkich elementach odlewanych. Wejdź na tig masters kropka p l i zacznij spawanie.